Cześć i czołem, witajcie z tej strony
Janek.
i Maciek. Pokażemy Wam dzisiaj, jak w szybki i łatwy sposób możemy zmontować rower KUbike w rozmiarze 20 cali. Do wykonania czynności potrzebne będą nam nożyczki, klucz ampulowy lub zestaw kluczy, pojedynczy lub zestaw i klucz numer 15, którym przykręcimy pedały. Kurier nas odwiedził, przywiózł nam pudełeczko. Bierzemy się do roboty. W tym momencie Jasiek wziął się za odkręcenie czterech śrubek mostka, do którego przymocujemy za chwilę kierownicę. Klucz nimbusowy numer 4 i lecimy. Jak zamontować kierownicę w Kubajku? Na pewno trzeba ją ustawić na środku. Mamy tutaj takie ząbki, które powodują to, że ona nie będzie się ślizgać ani przemieszczać, jak dobrze ją skręcimy. Oczywiście przerzutka, czyli manetka przerzutki powinna być zawsze po prawej stronie.
A to ile ma przerzutek?
No ile?
7?
8. 8. Dobra. Ustawiamy kierownicę na środku. Troszkę ją obniżamy. Tutaj ok. Przykładamy ten zacisk i bierzemy śrubeczki. Gdzie, John, dałeś śrubki? Dobra. Proszę, lecisz. Moim zdaniem zamontowana jest idealnie. Możemy brać się za następny element, czyli koło.
Koło.
A koło co robi w rowerze?
<laughs> Kręci się. Jeździ? No pewnie, że jeździ, tak jest. Dobra, montujemy koło. W którą stronę koło powinno się kręcić? Tu jest direction, czyli strzałka jest narysowana w tą stronę, więc to oznacza, że koło powinno kręcić się o właśnie w tę stronę. Więc ustawiamy koło w rowerze tak, jak powinno się kręcić. Tak? Jest? Dobrze jest? Ok. Koło mamy zamontowane. Jest ok? Dobra. Dobra. Jest ok. Dobra, a ja podniosę teraz, a ty zobacz, czy się kręci. Kręci się? Dobra. Ready. To teraz zamontujemy hamulec. Uwaga, tu naciągamy troszkę lineczkę, ciach. Przedni hamulec mamy zamontowany, działa? Tak jest, działa. Zostały nam teraz w sumie tak naprawdę tylko dwie czynności do wykonania. I przecinamy. Poczekaj, ja ci pomogę trochę, dobra? Bo to jest tak dosyć mocno spięte. Tu trzeba wsadzić nożyczki tak, o i teraz. Uwaga. Uwaga. Ah. No i łańcuch mamy rozpięty. Jeśli chodzi o pedały, mamy pedał prawy i lewy. Tutaj mamy oznaczenie left and right. Lewy, prawy. Jest prosta zasada, jeśli chodzi o montaż pedałów. Jeżeli rower mamy stojący w pozycji, uwaga, trytytka, ciach, w pozycji do jazdy, to prawy pedał oczywiście mamy po prawej stronie, lewy po lewej. I prosta zasada mówi o tym, że pedały zawsze dokręcamy do przodu roweru, czyli pedał wkręcamy do przodu, jeden, uwaga, jest? Pięknie, super, piona, dzięki.
Ale sam patrzę.
No super. Jest też taka ważna zasada, że pedałów nie ma co dokręcać specjalnie mocno, siłować się z nimi. Wystarczy, żeby były w miarę dokręcone, ponieważ one same dokręcają się potem podczas jazdy. No i co? Rower gotowy? Ile nam to... No pokaż. No pięknie. Ile nam to zajęło? Parę minut. Parę minut i mamy efekt. Rower jest ready. Piąteczka, Johnu. Dzięki.